25 maja Świebodzin znów rozbrzmiał rykiem silników. MotoSerce 2025 przeszło do historii. Wydarzenie pełne pasji, pomocy i wspólnoty przyciągnęło tłumy, łącząc miłośników motocykli z ideą ratowania życia.
Organizujemy po raz trzeci tu pod Jezusem nasze MotoSerce, a tak naprawdę po raz 16, to jest 16 raz akcja MotoSerce w Polsce, 16 rok. No tak naprawdę to nadrzędną rzeczą to jest krwiodawstwo, czyli zbieramy krew. Połączyliśmy to 3 lata temu ze zlotem aut amerykańskich. Łączymy to ze zlotem i otwarciem sezonu tak naprawdę motocyklowego, który przesunęliśmy o tydzień w tym roku, ponieważ w tamtym mieliśmy słabą pogodę, ale w tym dopisała pogoda, dopisali motocykliści, dopisały auta i jak zwykle chyba zrobimy rekord krwiodawstwa, więc idziemy na rekord.
Jeżeli chodzi o zainteresowanie, to tak jak Państwo w tle widzicie, jest duże. Mamy już pobranych około 50 dawców i liczymy, że uda nam się około 70 czy 80 osób dzisiaj obsłużyć. Także frekwencja dopisuje, jesteśmy bardzo zadowoleni. Oczywiście pomogli nam w tym wszystkim motocykliści, którzy tutaj zorganizowali festyn i przy okazji tego festynu ta akcja się odbywa.
Która z grup krwi jest najbardziej pożądana?
Wszystkie grupy są pożądane. Oczywiście no, najbardziej uniwersalne zastosowanie mają grupy o RH ujemnym, RH ujemne, także no, te grupy są najbardziej pożądane, natomiast tak jak powiedziałem, wszystkie grupy są potrzebne, no bo pacjenci naszych szpitali mają różne grupy i im trzeba tą krew zabezpieczyć.
Fajna inicjatywa, ciekawa w miejscu zrobione, tak więc od czasu wojska to jest, można by powiedzieć, pierwszy raz. Jak najbardziej, krew zawsze należy oddawać. Tylko że zawsze moja mama pielęgniarka mnie przestrzegała, żeby lepiej nie oddawać, bo ilość zakażenia może być bardzo duża, wynik tego, nie? Tak kiedyś jeszcze doradzała jako pielęgniarka, nie? Ale
No ale teraz się to wszystko zmieniło, prawda?
no, to inne czasy. Tak, już mama na emeryturze, tak więc <laughs> to już inne czasy.
Jak najbardziej warto pomagać ludziom. Ja zdecydowałam się, w sumie to jest mój pierwszy raz, ale zawsze chciałam, ale nie było nigdy okazji, więc w tym dniu było akurat idealnie, więc stwierdziłam, że musi być ten pierwszy raz i chciałam spróbować.
Oprócz tego, że mamy mnóstwo motocykli, mamy mnóstwo samochodów, które przyjechały do nas, mamy miasteczko dmuchane dla dzieci, które jest totalnie za darmo, mamy symulatory dachowania, mamy pokazy stuntu. No jest naprawdę wiele rzeczy, które można by było wymieniać. Warto przyjść, zobaczyć. Jak co roku zapraszamy.
MotoSerce to nie tylko motocyklowe emocje, ale przede wszystkim wielkie serca i realna pomoc potrzebującym. Dzięki wspólnemu zaangażowaniu organizatorów, władz i mieszkańców, Świebodzin pokazał, że jazda na dwóch kołach może prowadzić prosto do czyjegoś nowego życia.